Czy wiedziałeś, że dzięki odpowiednio zbudowanej farmie endermanów możesz zdobyć 30 level w zaledwie minutę? Jeśli nie, to dziś na moim świecie hardcore zbudujemy właśnie taką farmę. A jeżeli film Ci się spodoba, nie zapomnij zostawić łapeczki w górę i subika z dzwoneczkiem oraz nie zapomnij napisać w komentarzu swojego pomysłu, co mogę zrobić na moim świecie hardcore. Dobra widzowie, więc pierwszym krokiem będzie zdobycie name taga, ponieważ będziemy potrzebowali nazwać naszego endermita, więc udajmy się do jakiejś kopalni. Czy tutaj była kopalnia? Chyba nie. Dobra, skoro mam elytrę, to może po prostu przelećmy się i może będzie jakaś dziura w ziemi, gdzie będzie od razu kopalnia. Fajnie by było, ale póki co nic nie widzę. Tutaj mamy Villager Outpost, to na razie nie. Chociaż możemy pofarmić też totemy, ale nie, nie. Na razie skupmy się na tym, że potrzebujemy znaleźć naszą kopalnię, więc widzę, że tutaj jest jakaś dziura. Wlećmy sobie i może... O, patrzcie, jak idealnie, znaleźliśmy. I tutaj, gdzie w skrzynce powinien być name tag, czyli... Uwaga. Jeszcze mnie, kurczę, wiedźma od razu... Ła, no idź stąd! Idź stąd! Dobra, nie, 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 uciekamy, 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 uciekamy. Kurde, dlaczego ona tak mocno bije? Co tu się dzieje? Czemu tak mocno bije? Co, ona jest jakaś niepoważna? Nie, tutaj nic nie ma. Nie, mam serduszko jedno. Uciekamy stąd. Kurde, ściągam tą elytrę tutaj w tej kopalni, bo ja zaraz umrę. Jedno serduszko mi zostało. No, tak naprawdę mam niby totem, ale no wiecie jak to jest. No nie chcę stracić nawet tego totemu, bo mam chyba tylko i wyłącznie jeden, z czego pamiętam. Masakra, normalnie tak byłem blisko śmierci. O, tutaj może coś więcej będzie, zobaczymy zaraz. O, tam są jeszcze przejścia, okej, dobra. Weźmy sobie tutaj jeszcze poszukajmy. Jest skrzynka jakaś, zobaczymy, czy w niej jest ten name tag. Uwaga. Jest! Mamy name tag, wystarczy nam. I możemy stąd już tak naprawdę wyjść, bo będziemy potrzebowali do tego endermanów jeszcze, żeby zrobić tego endermita. Tylko gdzie to było wyjście? O, tam jest wyjście, dobra. Zakładamy elytrę i wracamy sobie szybciutko do bazy. Dobra, jesteśmy już z powrotem u nas w bazie. Zróbmy sobie jeszcze nożyce, ponieważ musimy zebrać liście, bo nie wiem, czy wiecie, ale endermany nie pojawiają się na liściach, a musimy w endzie zrobić drogę. Kurde, ile ja tego robię? Chciałem tylko z dwie pary nożyczek. Więc to nam wystarczy. Odłóżmy sobie nasze rzeczy. Oj, fajerwerkę wystrzeliłem. Odłóżmy te rzeczy, które mamy, to zostawmy. Name taga na razie chowamy i idziemy sobie pozbierać w tym czasie liście. Ale zanim, to możemy w sumie zrobić sobie od razu szalkery, bo na pewno się nam przydadzą, więc weźmy trochę drewna. Przeróbmy. Tu są te szalkery. Zróbmy sobie skrzynki. Wystarczy nam na 4 szalkery. Więc sobie odłóżmy, weźmy sobie nawet, odłóżmy te szalkery. Jeden na pewno nam wystarczy i chodźmy pozbierać te liście.
Dobra, i teraz tylko wystarczy pozbierać te liście z ziemi i myślę, że na pewno nam wystarczy. No kurde, mam trochę chyba z 5 staków tych liści, więc na pewno to wystarczy. Ale zawsze warto mieć więcej w zanadrzu. Dobra, wróćmy sobie do naszego domku. Naszego brzydkiego domku. Boże, jak on wygląda, jaka to jest kupa. To jest masakra, naprawdę. No ale cóż, widzowie, może w następnych odcinkach coś zbudujemy ładniejszego. Schowajmy sobie te liście do shulkera. Przydałyby nam się jeszcze klocki jakieś. Czy mamy trochę cobblestone'a? I pytanie, czy chcemy to zrobić w ładny sposób, czy robimy to tak, byle tylko działało. Wydaje mi się, że <laughs> najlepiej by było według mnie zrobić tak po prostu, byle działało, bo przydałby po prostu by się exp, żebym mógł sobie enchantować książeczki. Ewentualnie w przyszłych odcinkach zrobimy sobie też farmę villagerów i ich zrobimy właśnie, żeby na przykład dawali mending albo inne fajne, przydatne enchanty. Ale teraz tak patrzę, że nie mam klocków. Najszybszym sposobem chyba będzie zebranie netherracku, więc musimy się po prostu udać do netheru, ale robi się noc, więc połóżmy się spać. Dobra, jesteśmy już tutaj i wykopmy po prostu sobie trochę tego netherracku. Dobra, taka ilość tego netherracku powinna nam chyba wystarczyć, więc znowu wróćmy do naszej bazy i przygotujmy sobie resztę przedmiotów, które na pewno będą nam potrzebne. Wrzućmy sobie ten netherrack tutaj. Weźmy sobie drugiego shulkera. Więc tak, będziemy potrzebować na pewno do tego jeszcze troszkę żelaza. Mamy tutaj... Gdzie jest to żelazo? O, tutaj jesteś, ok. Zróbmy sobie iron barsy. No niestety nie możemy jednego, bo tylko jeden nam będzie potrzebny, ale to sobie zróbmy. Zróbmy sobie troszeczkę trapdoorów. Dobra, mamy. Zróbmy jeszcze sobie na pewno też hoppery, póki jesteśmy. Skrzyneczki zrobiliśmy sobie wcześniej. 4 hoppery nam powinny starczyć, więc zróbmy sobie te tutaj, cyk, cyk, tak. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. I mamy 4 hoppery. Weźmy sobie dodatkowo, zróbmy jeszcze dwie skrzyneczki. Mamy to. I w sumie w zasadzie to chyba by było na tyle. Nie będziemy więcej chyba rzeczy potrzebować. Chyba że w trakcie się zorientuję, że czegoś mi brakuje. Nazwijmy go subskrybuj. Mamy to. Też go od razu schowajmy. I w zasadzie będziemy chyba już mogli iść powoli po prostu do naszego endu. Dobra, i jesteśmy. To już jest gdzieś tutaj. Z czego pamiętam. Tu były te fajne góry. Oj, troszeczkę za daleko poleciałem w ogóle. Ale ja tutaj sobie gdzieś to zaznaczyłem, pamiętam ostatnio, żebym wiedział. Tak, mamy kobla. Więc to było gdzieś tutaj. O, tutaj? No to nieźle sobie, Jvras, zaznaczyłeś. Zarąbiście po prostu. O, dobra, jest, jednak nieważne. <gasps> Nie wziąłem wiaderka z wodą. Mamy na szczęście szalkera z żelazem, więc zróbmy sobie szybko crafting.
I weźmy sobie żelazo. Ok, mamy to. To sobie zbierzmy. Rozwalmy sobie jeden lód. I weźmy sobie wodę. I teraz pytanie. Ściągnijmy elytrę dla ochrony. Uwaga. Jest. Zrobiliśmy watera. Teraz tylko znaleźć sobie gdzieś tutaj. Teraz tylko znaleźć nasz portal. Nigdy nie mogę go znaleźć. O, w ogóle kluczyk. O nie, gościu go podniósł. Chodź tu. Przy okazji cię wezmę. Nie chcę was bić teraz. To ja dzisiaj robię farmę endermanów, a nie chcę się z wami bić. Z wami się pobiję kiedy indziej. I wchodzimy. Jesteśmy. Teraz musimy znaleźć najbardziej wysunięty bloczek na tej wyspie, więc chodźmy. O, o. A zresztą i tak muszę was pozabijać. Tylko że ja mam fair aspect i jest problem, bo one będą się strasznie teleportować, te endermany. Chodź tu, gościu. Dawaj, solówka. No, chodź tu. O, jest, wyrzucił perłę. 12 pereł. Dobra, myślę, że 12 powinno wystarczyć. Teraz znajdźmy ten najbardziej wysunięty róg. Może zróbmy to tutaj. No i dobra, w tym momencie możemy po prostu sobie wylać wodę. Niech ona się nam wyleje. Kurczę, mogę szczerze wziąć lawę, żeby od razu bloczki mi się zrobiły, ponieważ musimy zejść na Y1. Ta woda się wylewa, więc w tym momencie po prostu wyciągnijmy sobie nasze liście. Weźmy sobie te liście i schodźmy na sam dół. Załóżmy sobie elytrę, żeby w razie W się odratować. O właśnie. Bezpiecznie by było z lawą. Więc sobie po prostu teraz zejdźmy na ten 1Y. Jesteśmy już bardzo nisko. Powiem wam, że trochę się cykam tutaj. Dobra. Czekajcie, czy tu jest minus... Czy tu jest 1Y? Nie, to jest 4. Kurde, jeszcze niżej? Okej, dobra. Tu jest 1Y. Powiem wam, że to jest trochę hardcore, więc zróbmy sobie teraz, jak jesteśmy na jednym Y, możemy sobie zabrać tą wodę. Więc w tym momencie postawmy sobie jeszcze tego shulkera i drugiego shulkera. Musimy wyciągnąć liście. O, dokładnie z tego. I teraz musimy dokładnie zużyć dwa staki naszych liści od tego klocka. Więc złapmy na pewno nasze shulkery i lecimy z koksem. Powiem wam, że troszeczkę się boję stawiać te liście, bo nie oszukujmy się, no jeżeli spadniemy, no mogę się odratować elytrą. Miejmy na uwadze to, że to jest świat hardcore i jeden mały błąd i ja po prostu umieram. Koniec świata, koniec serii. A tego byśmy nie chcieli, więc musimy na pewno uważać. Okej, dobra, jesteśmy, więc w tym momencie zróbmy sobie szybko małą platformę. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery. No i mamy naszą małą platformę z liści. Weźmy sobie skrzyneczki, które wzięliśmy.
Postawmy sobie je o w ten oto sposób. Oj. Nie. No i mamy po skrzynce. Dobra, trudno. Zrobimy sobie drugą. Postawmy sobie ten po prostu crafting. Zróbmy tam jeszcze jedną skrzynkę. Tutaj sobie ją postawmy. Teraz weźmy sobie te hoppery nasze i musimy je ustawić o, w ten sposób. I wystarczy, o, że ustawimy je w ten sposób. I teraz wszystko, co wrzucimy, będzie lądować oto w tej skrzynce. Bynajmniej powinno. Tak, ląduje. No. Super, działa. Obudujmy sobie to. Tak, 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 tak. Raz tak, teraz tak, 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 tak. Ok. I tutaj będą się nam pojawiać nasze endermany. I teraz będziemy musieli zbudować i cyk, cyk. I tu będziemy mogli sobie normalnie bić nasze endermany. I teraz powinniśmy się podbudować. Weźmy sobie tego netherracka od razu. Ok, raz, dwa. I bierzemy... A, muszę wziąć sobie więcej liści. Chyba że ja już nie mam więcej liści. Kurczę, raczej nie wystarczą nam. Ponieważ musimy zrobić 12 pierścieni do góry co drugą kratkę. Raz, dwa. I robimy raz. I tak jeszcze 11. Oj, czuję, że zajmie nam to trochę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13. Ja dobrze liczę? Policzmy sobie stąd. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. To my chyba 13 już powinniśmy robić z netherracku, tak mi się wydaje. Poczekajcie, muszę to sprawdzić. Tak, 13 powinniśmy już robić z netherracku, z czego ja tutaj sobie podpatrzyłem, więc sobie tutaj zejdźmy. Tak naprawdę powinniśmy sobie to obudować już netherrackiem. O, jabłuszko nam nawet wypadło, no nieźle. W taki sposób to musimy zrobić, okej. Teraz z każdego rogu powinniśmy zrobić 8 kratek. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8. Ok, mamy to. I teraz wystarczy to wypełnić. Postawmy sobie drugiego naszego shulkera i weźmy te trapdory i ustawmy sobie je w ten sposób. Zamknijmy sobie tutaj i weźmy się, podbudujmy, najlepiej deskami, żeby to się troszkę wyróżniało, bo ten netherrack to mi się zlewa wszędzie. Więc raz, dwa, trzy. Od razu te wszystkie rzeczy stąd. Teraz tak, raz, dwa, trzy. Mamy. Potrzebujemy teraz jednego iron bara. Ok. Kładziemy klocek. Ok. Musimy dołożyć sobie tu klocek i zrobić taką mini platformę do dwóch klocków w górę, ponieważ będziemy tutaj stawiać nasz wagonik z endermitem. Tylko najpierw tego endermita trzeba zrespić, a żeby nam nie uciekł, to właśnie po to są te dwie kratki. Dobra, zerknijmy, gdzie mamy środek, gdzie mamy tego iron bara. Nie tutaj, to nie jest tu, to jest tutaj iron bar. Ok, więc postawmy sobie ten jeden tor. Tor? Jeden tor się mówi? Tor? Okej, postawmy go. Postawmy sobie minecarta. Weźmy sobie nasze złote jabłuszko, zjedzmy je. I w tym momencie powinniśmy sobie spawnować endermita. Więc próbujemy, po prostu cykając perełkę w ziemię.
I jak widzicie, troszeczkę HP to zabiera. O, udało się, więc szybko sobie go nazwijmy. O, jest, wsiadł. Ucieknijmy, bo on mega mocno bije w ogóle. Patrzcie, jak się kręci. Miałem dać znacznik subskrybuj, a dałem wbijajcie na Discorda, więc widzowie, wbijajcie na tego Discorda, dc.jvras.pl. Jeszcze raz zapraszam was serdecznie. No i teraz wystarczy po prostu, że tutaj to zniszczymy. I w ten sposób, popatrzcie, jak zniszczymy wszystkie te deseczki, to te endermany będą tutaj spadać, tylko tutaj jest klocek, więc na razie to nam przeszkadza, ale no spokojnie, musimy wszystko zniszczyć. Kurde, te endermany mi przeszkadzają. I w ten sposób właśnie mamy naszego endermita i tutaj będą się spawnować endermany, które są już tam na dole. Więc sobie zejdźmy tam na dół, bo chciałbym wam pokazać, o co z tym chodzi, tylko te endermany próbują się na mnie sfokusować, co mnie trochę martwi. No ale dobra, chyba że jakoś tak zejdziemy. Powoli. Dobra, bo te endermany zaraz mnie zabiją. Zjedzmy sobie szybko. Gdzie są te jabłuszka? Zjedzmy je. I w ten sposób mamy właśnie naszą expiarkę. I patrzcie, teraz jedno kliknięcie i mamy milion expa i milion w ogóle wszystkich potrzebnych przedmiotów. Patrzcie, jak szybko enderperły się nam pojawiają. No i co, widzowie, w sumie to chyba było na tyle. Jeżeli filmik wam się podobał, nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem i wbijajcie na mojego Discorda. No i tyle. Expiarka skończona. Trzymajcie się i cześć i wyczekujcie następnego filmu. Piona!